Spójrzmy na zadanie pierwsze. No, mamy tutaj wykonać pewnego rodzaju obliczenia. Co możemy zrobić? Mamy mnożenie, mamy iloczyn dwóch pierwiastków o tych samych stopniach, bo tu mamy drugi i tu mamy drugi stopień, czyli możemy sobie to zapisać pod jednym pierwiastkiem. osiemnaście razy dwa to będzie trzydzieści sześć, a pierwiastek z trzydziestu sześciu wynosi sześć. Spójrzmy tutaj. Mamy także pierwiastki tego samego stopnia, tylko tym razem trzeciego. No to możemy zapisać, że mamy cztery razy pięćdziesiąt cztery pod pierwiastkiem, czyli tutaj otrzymamy dwieście szesnaście. No i tutaj także otrzymamy sześć, no bo sześć do potęgi trzeciej, czyli sześć razy sześć razy sześć da nam dwieście szesnaście. Teraz tutaj mamy pierwiastek drugiego stopnia, no i mnożymy przez siebie te dwie liczby, które mamy pod pierwiastkiem, czyli otrzymamy pod pierwiastkiem jeden i czterdzieści cztery setne i zamienimy to na ułamek zwykły. Następnie jedynkę, czyli tę całość włączmy sobie do ułamka, czyli jeden razy sto plus czterdzieści cztery to sto czterdzieści cztery setne. No i teraz możemy wyłączyć pierwiastek. Pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to będzie dwanaście, no bo dwanaście razy dwanaście to sto czterdzieści cztery, a pierwiastek ze stu to będzie dziesięć. dwanaście do, dwanaście dziesiątych to jedna cała i dwie dziesiąte. No i spójrzmy tutaj, zapiszmy to sobie także pod jednym pierwiastkiem. Mamy dwa razy minus cztery, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu, czyli tutaj otrzymamy minus dwa, ponieważ minus dwa do potęgi trzeciej to będzie minus osiem. Spójrzmy na zadanie drugie. Mamy wyłączyć sobie pierwiastek z takiej liczby, czyli zauważcie, że to, co mamy pod pierwiastkiem, żeby było nam prościej, możemy zapisać, że to będzie minus osiem razy tysiąc, bo to jest nadal minus osiem tysięcy. Ponieważ mamy iloczyn, to możemy to sobie rozpisać na iloczyn dwóch pierwiastków, trzeciego stopnia oczywiście. No i teraz będzie prościej. Tutaj otrzymamy minus dwa, bo minus dwa do potęgi trzeciej to minus osiem, a tu otrzymamy dziesięć, no bo dziesięć do potęgi trzeciej da nam tysiąc, minus dwa razy dziesięć to minus dwadzieścia. Tutaj mam też pierwiastek trzeciego stopnia, czyli możemy sobie zapisać, że mamy minus dwadzieścia siedem razy tysiąc i razy tysiąc. O, tutaj troszkę za mało zer, razy tysiąc i razy tysiąc, bo wówczas otrzymamy znowu, gdy wykonamy mnożenie, minus dwadzieścia siedem milionów. Oczywiście pamiętajmy, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia. Jako że mamy mnożenie, to możemy zapisać, że to będzie tak, pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu razy pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca i razy pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca. Czyli tak, z tego mamy minus trzy, ponieważ minus trzy do potęgi trzeciej to minus dwadzieścia siedem. Tu już wiemy, że mamy dziesięć i z tego również otrzymamy dziesięć, czyli minus trzy razy dziesięć minus trzydzieści, minus trzydzieści razy dziesięć to minus trzysta. No i przykład ostatni. Tutaj mamy pierwiastek stopnia drugiego, czyli możemy sobie sześćdziesiąt cztery miliony rozpisać jako sześćdziesiąt cztery razy sto razy sto i razy sto. Wówczas otrzymamy sześćdziesiąt cztery miliony. No i następnie zapisać to jako cztery oddzielne pierwiastki, czyli mamy pierwiastek z sześćdziesięciu czterech razy pierwiastek ze stu razy pierwiastek ze stu i jeszcze jeden pierwiastek ze stu. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to osiem, bo osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery. Tutaj mamy dziesięć, tu dziesięć i tu również dziesięć. Czyli z tego mnożenia mamy tysiąc, tysiąc razy osiem to osiem tysięcy. Spójrzmy na podpunkt A, co musimy tutaj wstawić w miejsce tej gwiazdki. Czyli zamienimy sobie przede wszystkim dwunastkę na pierwiastek, czyli lewą stronę jeszcze sobie przepiszę, razy pierwiastek z dwunastu. No i teraz, żeby otrzymać dwanaście, to pod pierwiastkiem musi być sto czterdzieści cztery, ponieważ pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to będzie dwanaście. Następnie, ponieważ tu mamy mnożenie pierwiastków o tych samych stopniach, to możemy wszystko sobie zapisać pod jednym pierwiastkiem. Czyli mamy trzy razy gwiazdka razy dwanaście równa się pierwiastek ze stu czterdziestu czterech. No i teraz wykonajmy mnożenie. trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć razy gwiazdka to będzie sto czterdzieści cztery. Oto trzydzieści sześć razy cztery to będzie sto czterdzieści cztery, czyli to oznacza, że w miejscu gwiazdki znajduje się czwórka. Przykład kolejny. Tu mam po prawej minus trzy, czyli na razie lewą stronę przepiszmy i będziemy w sumie postępowali bardzo podobnie, tylko tu są pierwiastki stopnia trzeciego. Tu też sobie to przepiszmy. No i mamy tak, trzeci stopień, żeby otrzymać minus trzy, to musimy mieć minus dwadzieścia siedem, no bo pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu da nam minus trójkę. Teraz to, co mamy po lewej stronie, zapiszmy sobie jako jeden pierwiastek, czyli mamy jeden przez tutaj też tą gwiazdkę trzeciego stopnia i tu mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu. No to mnożymy. dziewięć razy sześć to pięćdziesiąt cztery, no i pięćdziesiąt cztery razy, a może zapiszmy to sobie po kolei, pięćdziesiąt cztery to będą pięćdziesiąt cztery pierwsze razy jeden przez gwiazdkę Mamy pierwiastek trzeciego stopnia, tu mamy minus dwadzieścia siedem, no to mnożymy pięćdziesiąt cztery razy jeden to pięćdziesiąt cztery, no tutaj po prostu będzie ta nasza gwiazdka. No i mamy otrzymać minus dwadzieścia siedem pod pierwiastkiem trzeciego stopnia. No i teraz tak, żeby to nam się zgadzało, to zauważcie, że pięćdziesiąt cztery przez dwa to będzie dwadzieścia siedem. Czyli gdyby tutaj była dwudziestka siódemka, to oznaczałoby, że w miejscu gwiazdki musi znajdować się dwa. Ale ponieważ mamy liczbę ujemną, no to wiadomo, że musimy mieć minus dwa, ponieważ pięćdziesiąt cztery przez minus dwa to minus dwadzieścia siedem. I wówczas, jeżeli faktycznie minus dwójkę podstawimy pod gwiazdkę, to po lewej stronie i po prawej stronie będziemy mia-, mieli dokładnie taki sam pierwiastek. Tym razem sprawdźmy, czy dwadzieścia procent tego wyrażenia da nam liczbę całkowitą. No i musimy wybrać tutaj odpowiedź oraz uzasadnienie. Czyli najpierw obliczmy sobie wartość tego wyrażenia, czyli zauważcie, że tutaj mam pierwiastki trzeciego stopnia, czyli możemy to sobie zapisać pod jednym pierwiastkiem, czyli mamy dwadzieścia razy czterysta. Tutaj uważajcie, nie możemy wszystkiego zapisać pod jednym, no bo tu już mamy dodawanie. Ale tu mamy mnożenie, czyli to też możemy zapisać, że mamy dwadzieścia razy osiemdziesiąt. No to lecimy dalej. Minus zostanie. Tu mamy pierwiastek trzeciego stopnia, dwadzieścia razy czterysta to będzie osiem tysięcy. Dodać. Tu mamy dwa razy sześć, dwa razy osiem, szesnaście. No i dwa zera, czyli tysiąc sześćset. Musimy to sobie obliczyć, czyli żeby było nam prościej, mamy tak osiem tysięcy, ten minus zostawmy, pierwiastek z ośmiu tysięcy trzeciego stopnia, no to tak, mamy osiem razy tysiąc, wszystko pod pierwiastkiem trzeciego stopnia, rozbijemy to na dwa oddzielne pierwiastki, tu mamy pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca, no i tu mamy dwa, bo dwa do trzeciej to osiem, tu mamy dziesięć, bo dziesięć do trzeciej da nam tysiąc, czyli otrzymamy dwadzieścia, ale pamiętajcie o tym minusie, który już tutaj zresztą przepisałam, czyli mamy minus dwadzieścia. Tu mamy tysiąc sześćset, czyli jeżeli wyłączymy sobie z tego pierwiastek, to będzie czterdzieści, ale oczywiście możecie to też sobie rozpisać w ten sposób, że to będzie szesnaście razy sto, bo to jest tysiąc sześćset, na dwa pierwiastki razy pierwiastek ze stu. Pierwiastek z szesnastu to cztery, ze stu to dziesięć, cztery razy dziesięć to będzie czterdzieści, czyli otrzymamy tutaj dwadzieścia, tak? Minus dwadzieścia plus czterdzieści to dwadzieścia na plusie. Następnie obliczamy dwadzieścia procent tego wyrażenia, czyli dwadzieścia procent z dwudziestu. No to zamieniamy procent na liczbę, a dwadzieścia procent to dwadzieścia setnych razy dwadzieścia, czyli dwadzieścia pierwszych, skracamy przez dwadzieścia, czyli tu mamy jeden, tu mamy pięć, czyli otrzymamy dwadzieścia piątych, a dwadzieścia piątych to będzie cztery. I teraz pytanie jest takie, czy ta liczba jest całkowita? No oczywiście czwórka jest liczbą całkowitą, czyli zaznaczamy odpowiedź A, że tak. I teraz dlaczego? Ponieważ jest równa cztery, czyli poprawna odpowiedź to będzie A trzy. Spójrzmy teraz na ćwiczenie kolejne. Mamy tutaj trójkąt prostokątny i wiemy, że długości przyprostokątnych wynoszą pierwiastek z dziesięciu, czyli to będzie pierwsza, zaznaczmy tutaj centymetrów. Natomiast druga to będzie pierwiastek z czternaście i cztery dziesiąte centymetra. Oczywiście pamiętajcie, że przyprostokątne to są te boki naokoło kąta prostego. Bok naprzeciwko kąta prostego to będzie przeciwprostokątna. No i teraz, jeżeli narysujemy sobie jeszcze tutaj obok jakiś trójkąt prostokątny, no to my chcemy wyznaczyć w tym zadaniu pole trójkąta. Czyli wzór na pole trójkąta to będzie A razy B przez dwa w przypadku trójkąta prostokątnego, gdzie A oraz B to są długości przyprostokątnych tego trójkąta. Czyli u nas to będzie długość boku A, to jest długość boku B, no to lecimy z polem, czyli pole to będzie pierwiastek z dziesięciu razy ten pierwiastek podzielić przez dwa, zatem pole. No to możemy to sobie wstawić pod jeden pierwiastek, skoro mamy tutaj pierwiastki tego samego stopnia, czyli dziesięć razy czternaście i cztery dziesiąte przez dwa, czyli dziesięć razy czternaście i cztery dziesiąte to sto czterdzieści cztery, ponieważ skoro mnożymy przez dziesięć, to przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo. Tylko uważajcie, tutaj nadal pozostaje pierwiastek. No i teraz pierwiastek ze stu czterdziestu czterech, czyli pierwiastek drugiego stopnia to będzie dwanaście, a dwanaście podzielić przez dwa da nam sześć, czyli pole to będzie sześć centymetrów kwadratowych.